On nas przejedzie. Nasze wizje o kolei, czyli KOLEJWIZJA, Tomasz Dasuj oraz Herman Schmittendorf. Witamy Państwa serdecznie. Od 3 lat na polskich torach jeździ prywatny przewoźnik, brytyjski przewoźnik Arriva. Wprowadziła na nasze szyny pojazdy typu MR. Dziś pokażemy Państwu, jak wyglądała procedura dopuszczenia ich do jazdy po polskich torach. Zapraszamy. Gubin 24 maja 2007 roku. Na polsko-niemieckim dworcu pojawił się nietypowy pociąg. Niemiecka lokomotywa należąca do firmy Arriva ciągnęła dwuczłonowy skład spalinowy serii MR/MRD o numerze 68. Skład przejęła lokomotywa polskiego przewoźnika PCC Rail, która transportowała go dalej do Poznania do Instytutu Pojazdów Szynowych. Pociągi serii MR/MRD od grudnia 2007 roku będą bowiem w województwie kujawsko-pomorskim obsługiwać ruch osobowy dla konsorcjum Arriva-PCC. Pojazdy zostały zbudowane w niemieckiej fabryce Duewag Uerdingen w latach 1978-1982 i jeździły do ostatniej chwili dla duńskich kolei państwowych DSB. W celu użytkowania pojazdów w Polsce należało uzyskać odpowiednie zezwolenie Polskiego Urzędu Transportu Kolejowego, zwane świadectwem typu pojazdu. Stąd omawiany skład o numerze 68 posłużył fachowcom z Poznania jako prototyp do dokonania potrzebnych badań i zmian technicznych. Należało też sporządzić obszerną dokumentację ruchomotechniczną wraz z instrukcją obsługi, przeglądów i napraw.
Przygotowanie pojazdów szynowych do pierwszego w Polsce prywatnego ruchu osobowego to oczywiście jest ekscytujące zadanie. Ten oto pojazd jest niemieckiej produkcji i przyjechał do Polski z Danii. Był naprawiany w Danii oraz w Niemczech i teraz tutaj w Poznaniu w Instytucie Pojazdów Szynowych jest przygotowany do użytkowania na polskich torach.
Podstawowy zakres prób polegał będzie na sprawdzeniu układów hamulcowych, prób wytrzymałościowych konstrukcji wózków i prób związanych z komfortem jazdy. Próby hamulcowe będą realizowane z maksymalnym obciążeniem, z maksymalnymi prędkościami i one są jedne z ważniejszych, decydującym o dopuszczeniu do ruchu na kolejach PKP i w rejonie jednym z okręgów polskich. Dopuszczenie do eksploatacji tego pojazdu wydaje w Polsce Urząd Transportu Kolejowego w Warszawie. Urząd ten opiera się o testy przeprowadzone przez placówkę, która ma takie uprawnienia. Instytut Kolejowy, Instytut Pojazdów Szynowych w Poznaniu ma takie uprawnienia i tak jak już wspomniałem, próby były realizowane 20 lat temu, nie w Polsce, i żeby mieć pewność, że to jest bezpieczne i bezpiecznie będzie przewoziło pasażerów, trzeba takie testy ponowić. Pojazd ten jest pojazdem drugiej kategorii i testy, które będziemy robili w zakresie hamulca, jak i prób wytrzymałościowych, czy prób związanych z komfortem, w szczególności z hałasem, podlega takim samym kryterium jak pojazd nowy. Nie ma żadnej taryfy ulgowej.
Podstawowym wymogiem było poddanie badaniom pod kątem trudnej palności, wydzielania dymu oraz wydzielania gazów chemicznych wszystkich elementów niemetalowych i nieszklanych. Pozostaną tylko takie, które przejdą wszystkie badania. Stare firany od razu zostały wymienione na nowe za testem, tak samo jak pokrywy lamp w przedziale pasażerskim. Kilka warstw siedzeń też nie przeszło surowych badań. Specjalistyczny zakład tapicerii kolejowej odnowił siedzenia w taki sposób, że odpowiadają aktualnym normom, ale oczywiście bez utraty komfortu podróżowania. Wymieniono również zewnętrzne oświetlenie pojazdu. Okazało się bowiem, że stare lampy były zbyt słabe i nie odpowiadały istniejącym przepisom kolejowym. Dopiero po długich poszukiwaniach i próbach dopasowano takie, które spełniały normy i pasowały do pojazdu, nie zmieniając jego wyglądu. W celu wykonania próby wytrzymałości dwuczłonowy pociąg musiał zostać rozłączony. Wówczas na specjalnym stanowisku jeden z członów był poddany próbie naciskowej. Ponowne złożenie pojazdu wymagało specjalnej wiedzy. W tym celu do nadzorowania prac zaproszono do Poznania specjalistów duńskich kolei DSB. W międzyczasie natomiast kabina maszynisty została wyposażona w łączność kolejową oraz urządzenia bezpieczeństwa, a duńskie zewnętrzne i wewnętrzne napisy wymieniono na polskie. Człony składu spalinowego są ponownie połączone ze sobą, jednak Jorgen z Danii oraz Holger i Frank z Niemiec nadal pracują. Schematy pneumatyki i elektroniki przekazane z Danii wymagają wyjaśnień i aktualizacji. Niemcy pracują w warsztacie kolejowym Arriva Zakład Północ, w skrócie AWN, w Neustrelitz. Zakład ten naprawił pojazd MR/MRD przed wysyłką do Polski. Ma spore doświadczenie w naprawie niemieckiego odpowiednika składu spalinowego serii 628 i będzie pomagać przy utrzymaniu MR-ów w Polsce. Są jednak różnice pomiędzy duńską i niemiecką wersją pociągu.
A jak Jorgenowi podoba się drugie życie duńskich pojazdów kolejowych w Polsce?
På dansk, ja, der kan man godt sige lidt. Jeg synes, I er sluppet godt fra og male tog på den måde, som I har. Farven og designet, det er meget flot, det må jeg sige. Det er super. Das ist sehr schön, dass man das trotzdem anwenden kann und dass man nicht
To jest wspaniałe, że nasze zasłużone pociągi mogą dalej jeździć i nie są zezłomowane.
dann muss ich ehrlich sagen, das ist ein guter Zug, sehr guter Zug.
To jest bardzo dobry pojazd, odniósł duży sukces w Danii, więc w Polsce również będzie dobrze przyjęty.
Er hat sehr große Erfolg damit gehabt in Dänemark. Und ich bin auch ganz sicher, dass man hier unten in Polen sehr guten Erfolg damit haben kann.
Szczególnie podoba mi się polska kolorystyka pojazdów. Kolory są o wiele lepsze niż w Danii.
Es ist ein schönes, schönes Design hier vorne, das muss ich ehrlich sagen.
Po prostu super.
Das ist besser, das passt mir wirklich erste Klasse.
Z polskimi kolegami pracuje się świetnie.
Gar kein Problem mit der polnischen Kollegen.
Nie znam niestety polskiego, ale rękoma i nogami zawsze jakoś się dogadamy.
Leider kann ich nicht Polnisch sprechen, aber ich hoffe, dass mit Zeichenfragen und so weiter, dass die mir verstehen kann.
Des Dieselkraftstoffs, ne? Ist denn
Normalnie przepompowuje się olej napędowy.
das ist nur sozusagen, dass der Lokführer sieht, Mensch, ich habe nur noch halb voll, ich habe noch mal halb voll und habe aber, das war klar.
To jest orientacyjnie <clears throat> dla maszynisty. On widzi, to jest pół, a z doświadczenia wie, na ile kilometrów mu to wystarczy, nie?
Wszystkie badania przebiegły pozytywnie. Teraz czas na pierwszą próbną jazdę z personelem Arriva-PCC. Wnikliwie analizuje się każdy element wyposażenia pojazdu.
Ale to idzie tam do zaworu, a tu odcina od...
Nee, da spürst du, wo geht die hin?
Tam idzie coś.
Zurüsten hier im Vorwärts, ne? Ja, und dann könnte man den Motor starten. Haben wir einmal Anlage 1 und Anlage 2.
Teraz możemy startować silnik. Pierwszy silnik, czyli instalacja pierwsza, instalacja druga.
Ne?
Sprawdzimy, czy działa.
Was die Batterien sagen. Und wir hören gleich, dieses Rattern ist der Luftkompressor, ne?
I zaraz słyszymy tutaj brzęczenie, to jest kompresor powietrza.
Robimy kontrolne hamowanie.
No i jedziemy. Zakładowy kot co prawda szybko uciekł, ale pociąg jak na pierwszy raz spisał się świetnie. Oczywiście przed wprowadzeniem pojazdów na tory województwa kujawsko-pomorskiego i codzienny przewóz pasażerski na maszynistów spółki Arriva-PCC czekało jeszcze kilka poważnych szkoleń, w tym również w Danii. A pojazd zaraz po pierwszym dniu regularnej służby przestał nieprzyzwoicie dymić, bo nadmierne wydzielanie spalin następuje tylko po kilkumiesięcznym postoju, spowodowanym w naszym przypadku potrzebą czekania na dopuszczenie do jazdy na początku 2008 roku. Od tego czasu w ocenie pasażerów pociągi serii MR, MRD są mile widzianym gościem na polskich szlakach kolejowych województwa kujawsko-pomorskiego.
So viel zu Arriva und den MR Dieseltriebzügen in Polen. That's it for today on Arriva and MR Class DMUs in Poland.
To wszystko na temat firmy Arriva i pojazdów MR w Polsce. Żegnamy się z Państwem, zapraszamy ponownie. Do zobaczenia.